Witajcie w podcaście Dawno temu dzisiaj, gdzie razem odkrywamy fascynujące ciekawostki związane z dzisiejszą datą. Jestem Kamila, a towarzyszy mi?
Mateo.
Dziś opowiem o dniu, w którym prawie dwustuletnia działalność Templariuszy poszła z dymem. Przygotujcie się na podróż do osiemnastego marca tysiąc trzysta czternastego roku. Tego dnia, równo siedemset dziesięć lat temu, Jacques de Molay, albo Jakub de Molay, ostatni wielki mistrz zakonu Templariuszy, został spalony na stosie w sercu Paryża. A dlaczego go spalono? W ogóle dlaczego <laughs> palono ludzi w średniowieczu? Oczywiście zagrano znów kartą heretyka, prawda?
<laughs>
Tak było.
Tak, to był taki joker w tamtych czasach. <laughs>
Tak, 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 tak. No więc kto wykorzystał tę ukrytą kartę? Kto tutaj życzył mu źle i dlaczego?
No, bezpośrednio to była decyzja papieża, prawda? Ale pytanie, kto papieża nakłonił, zmanipulował albo przekupił, żeby podjął taką decyzję, użył, zagrał tą kartą.
No właśnie, bo papież w sumie nie miał nic przeciwko templariuszom.
Mhm.
On ich tam, no nie ten konkretny papież, ale poprzedni, poprzedni, on nadał im takie, powiedzmy, boskie prawo, bo templariusze narodzili się w Jerozolimie i tam mieli swoją pierwszą siedzibę. Mieli być takimi opiekunami, ochraniarzami pielgrzymów. Później <laughs> poszerzyli swoją y, działalność i zakres obowiązków o różne bitwy, krucjaty, a później, nie wiem czy wiesz, nie no, na bank wiesz, ale byli też takimi swoistymi księgowymi, <laughs> zgarniającymi podatki, takimi bankierami, świadczącymi usługi dla różnych państw, królestw.
<laughs> No coś o tym słyszałem, chociaż akurat bez szczegółów, ale z tego co wiem, <laughs> to było kluczowe, jeśli chodzi o ich upadek, który wydatnie przyczynił się do takiego nimbu tajemnicy, czegoś nieznanego, sekretnego, który im towarzyszy do dnia dzisiejszego, o czym też dużo powiemy.
Aha. No, no. Mhm. Hmm. Oj, tak.
Tym bardziej, że zagadki, albo sprawnie rozwiązane, to jest coś, co ja lubię. <laughs> Stąd też przecież temat na moim kanale Math and Logic, gdzie połowa tego kanału, jeśli nie większość, to są właśnie zagadki logiczne.
No.
Ale powiedzmy od razu, kontynuując temat tej daty, osiemnastego marca, to wszystko było zaplanowane i takim puppet masterem był król Filip czwarty Francji, który zadłużył się u naszych dzisiejszych bohaterów i stwierdził, że po co spłacać, skoro można zabić wierzycieli.
Mhm. To jest takie ciekawe podejście. Ale w sumie, no będąc monarchą, kto mu zabroni?
Tak.
No i to on postraszył papieża, prawda? On go tak przekupił, znaczy przekupił, przeciągnął na swoją stronę. A ten papież, który to był Klemens piąty?
Klemens czy Klement? Klemens, tak?
No nie wiem, może to jakaś, wiesz, typu wersja polska, nie polska?
<laughs> Tak.
Nie będzie Klementy.
Tak. Klemens piąty.
No, no to on po prostu się bał tego króla i tak stwierdził, że trzeba robić, co monarcha każe.
O, tego nawet nie wiedziałem. Myślałem, że on może go przekupił z drugiej strony czym, skoro <laughs> sam był, sam był w długach król Filip.
<laughs> No właśnie, no właśnie.
Tak, no ale ponoć trwało to latami.
Mówisz o tym uwięzieniu, tak? Tego naszego bohatera, który spłonął.
Jeśli chodzi o cały zakon tak naprawdę, jeśli chodzi o cały zakon Templariuszy, to była taka gra o tron, gdzie na początku były wydawane te jakieś te encykliki bulle, czy jak to się nazywało.
Mhm.
Były wydane właśnie nakazy aresztowania, osadzania templariuszy za herezję. Były <laughs> zapewne metodami średniowiecznymi wymuszane zeznania, przyznanie się do tego łącznie z podpisaniem, że oni się tylko przyznają bez użycia żadnych tortur.
Tak, tak. Mhm.
To też pewnie było wymuszone torturami.
Mhm.
Ta historia też dotyczy, wrócimy jeszcze do tego, piątku trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku, gdzie tam sporo na stosach tych templariuszy też zapłonęło.
Tak.
Temat, który jest poruszany w Kodzie Da Vinci. Natomiast ostatecznym końcem końców, upadkiem, to był właśnie ten osiemnastego marca, można powiedzieć tysiąc trzysta czternasty, chociaż już dwa lata wcześniej zakon został rozwiązany, ale wtedy na podstawie recydywy, jeśli chodzi o herezję, byli takimi powtórnymi heretykami, <laughs> podobno.
No bo oni później, masz na myśli dlatego, że oni później się wyrzekli tych zeznań, prawda? Niby to podpisali, papież rozwiązał zakon, niby wszystko okej, możecie tam sobie szczeznąć w tych podziemiach czy tam lochach, a on później powiedział właśnie ten Jakub, czy też Jacques, powiedział, że nie, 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 jednak ja to odwołuję, miało być inaczej i chyba dlatego tak naprawdę został skazany na stos.
Tak, no ale wiadomo, że to było po prostu domknięcie sprawy przez króla Filipa. No cóż. I tutaj jest jakby jedna część, cała ta otoczka, ten nimb tajemnicy.
Mhm.
Z jednej strony dotyczy tego powstania i okoliczności tego, jak pracowali templariusze i gdzie oni mieli swoją siedzibę, a z drugiej strony jak nagle się skończyli te stosy, spalenie wielkiego mistrza i również jego klątwa. Nie wiem, czy do tego dotarłaś.
No, tak.
On był do końca, był hardy, przeklął ze stosu, chciał, żeby ze stosu widzieć katedrę Notre Dame, żeby go tak związali, żeby miał ręce w małdrzyk.
Przeklął ze stosu. Mhm.
<laughs> I powiedział, że tłumacząc z angielskiego, z francuskiego, Bóg wie, kto jest w błędzie i kto zgrzeszył i że wkrótce dosięgnie ich nieszczęście, dosięgnie tych, którzy skazali ich na śmierć. I papież zmarł miesiąc później a Filip jeszcze w tym samym roku.
Wow, no i co? No i co ty myślisz? Grubo.
No grubo, po pierwsze nagle z jakiegoś powodu, to jest, że jest jakaś akcja, coś się dzieje i myślisz sobie, ło, tutaj jest coś na rzeczy, warto by się tym zainteresować.
No.
To, że nagle wycinają w pień cały zakon, puszczają z dymem, a potem jeszcze ten temat tej klątwy, to samo w sobie było częścią legendy. A druga część to, to już o czym mówiłaś, że zakon powstał w Jerozolimie.
Mhm.
To w tysiąc sto osiemnastym roku dziewięciu rycerzy z Szampanii, których nazwisk nie będę próbował wymawiać, złożyli takie śluby. Powstał nowy zakon, pełna nazwa Zakon Ubogich Rycerzy Chrystusa i Świątyni Salomona.
Ubogich. Haha. <laughs>
Tak. Mieli chronić pielgrzymów, szlaki, które były z tym związane. I od króla Baldwina, Baldwina drugiego, nie będziemy teraz omawiać całego tematu filmu Królestwo Niebieskie, które jest super, ale do tego kiedyś wrócimy, może z Kubą.
Dobra.
Otrzymali jako swoją siedzibę meczet Al-Aqsa, który znajdował się właśnie na wzgórzu świątynnym. Nie jest to meczet na skale czy kopuła na skale, również jedno z najświętszych miejsc dla muzułmanów. No ale jeśli operujesz w takim miejscu, z takimi właśnie zadaniami pod kuratelą papieża, no to śmiało można powiedzieć, że masz taki dostęp do pewnych bogactw, zarówno materialnych, jak i duchowych, prawda?
Mhm.
Święte miasto dla niejednej religii, Jerozolima, i oni tam mieli swoją siedzibę. Do tego gromadzenie tych wielkich skarbów. I wydaje mi się, że zestawienie tych dwóch, czy nawet kilku rzeczy sprawia, że dzisiaj jest ta legenda templariuszy, którzy są kojarzeni z czymś takim tajnym, trwającym, z bogactwem, ze skarbem, z zagadkami, kodami.
Tak, a powiem ci jeszcze, że ogólnie oczywiście templariusze mi się kojarzą z, z religią, z rycerstwem, <laughs> z, z wojnami, z bogactwami, z zagadkami, tajemnymi skrytkami, przejściami. Nie wiem, może to tylko pan samochodzik, ale też w ogóle mi się bardzo kojarzył z Francją, a tutaj mówimy, że oni zostali, jakby mieli swoją siedzibę i powstało te headquarters było w, w Jerozolimie.
Mhm. Mhm.
I dopiero niedawno, jakby robiąc research, dotarło do mnie, że oni, okej, z tej Jerozolimy mieli tam swoją bazę, ale mieli też te wypady na te różne tam yy, drogi krzyżowe i takie wyprawy <laughs> krzyżowe, nie krucjaty, <laughs> przepraszam, drogi krzyżowe.
Masz na myśli krucjaty, tak?
To nie to, to, to drugie.
O.
Okej, i robi takie wypady, nie, do Europy, ale dopiero jak upadło Królestwo Jerozolimskie w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to oni wtedy na stałe przenieśli się do Francji.
Mhm.
A mówimy tutaj, że rozwiązali cały zakon w tysiąc trzysta dwunastym, więc tak naprawdę nie za długo zadomowili się we Francji, która w mojej głowie jest kiedyś była, kiedyś do, do niedawna była takim domem od zawsze dla templariuszy, a wcale tak nie było.
Tak. O, ciekawe.
No.
Ciekawe. Ja miałem, w głowie miałem taki obraz, że oni mieli dwie filie.
Aha, <laughs> firmy.
Jedna we Francji, A druga w Jerozolimie.
<laughs>
A rzeczywiście, no to też jest słuszna uwaga, że dosłownie paręnaście lat później Francja, jak widać, nie przyjęła ich ciepło.
Mhm.
I dodajmy, jeśli chodzi o ten koniec, że król Filip zwietrzył okazję, ponieważ ktoś, jakiś templariusz, były templariusz, rzucił fałszywe pogłoski oskarżenia pod adresem templariuszy i ich szefostwa.
Aha.
I wszyscy wiedzieli, że to są fałszywe oskarżenia, ale Filip stwierdził, dobra, to jest właściwy moment, żeby pozbyć się moich długów.
Mhm.
No i można powiedzieć, że Polacy, w ogóle templariusze też w jakimś stopniu funkcjonowali na terenie Polski, ale my wiemy, jacy są prawdziwi polscy templariusze, prawda?
Krzyżacy. Tak.
Krzyżacy. Tak jest.
Nawet tak naprawdę na fladze taki sam rodzaj krzyża mają, taki zaokrąglony jakby, nie?
E, no nie, krzyżacy mieli bardziej taki kanciasty, nie?
Ale właśnie templariusze też mieli wersję kanciastą i mieli wersję zaokrągloną.
A.
Szli z duchem czasów i upgrade'owali logo.
Tak, tak, bo się opatrzyło klientom.
<laughs>
Templariusze mieli czerwony krzyż na białym polu, a krzyżacy oczywiście czarny krzyż na białym polu.
Mhm.
Ale krzyżacy przynajmniej w Polsce, no to już funkcjonowali wtedy, kiedy templariusze odchodzili na kartę historii. Natomiast nie wiem, czy pamiętasz, ja to pamiętam ze szkoły, nie wiem dlaczego, ale pamiętam pełną nazwę krzyżaków. Tak jak templariusze to zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. A pamiętasz, jak się nazywają krzyżacy?
Coś tam Maria Częstochowa? <laughs> Nie wiem.
No, Maria się zgadza.
Yy, rycerzy Marii? <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia.
Zakon Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego... Nie, zakon Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie.
<laughs> Dlaczego ty to pamiętasz? Dlaczego ci się tak wryło to?
Nie mam pojęcia. Mam wrażenie, że to było tak, że ta nazwa jest długa, długa, długa i myślę sobie, jeżeli kto gdzieś czytaliśmy w podręczniku albo mówiła e, nauczycielka historii i myślałem, że to już jest koniec i na końcu jeszcze w Jerozolimie.
<laughs> Ty tak naprawdę czułeś, że za dwadzieścia parę lat ci się to przyda i za, za ten, <laughs> zaimponujesz wszystkim. Tak jak ja kiedyś y, nauczyłam się wszystkich cudów świata na pamięć i czekałam tylko, aż mnie kiedyś ktoś zapyta i wtedy, wiesz, <laughs> wyrecytuję.
Tak, tak.
<laughs>
A już to przerabialiśmy kiedyś, nie? <laughs> Na podcaście w minie tego.
Tak, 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 tak.
No.
Dobrze, ale w ogóle ja mam wrażenie, że my, że wciąż gdzieś tak jako naród czujemy ciągle, że krzyżacy to jest takie po prostu zło, pogrom, śmierć i gdzieś to ciągle jest. Chociaż, ojejku, strasznie długo już ich nie ma, ale niedawno też mówiliśmy o historii Kopernika i oni też tam się gdzieś przecież przewijali.
Tak, to prawda. No wiadomo, Polacy, Niemcy, <laughs> nie do końca dwa bratanki.
No tak. Mhm.
Ale jednocześnie Krzyżacy w historii Polski są związani, jak byli po tej stronie on the receiving end, z jednym z największych sukcesów w historii Polski, prawda?
No.
Już kiedyś nawiązywaliśmy do bitwy pod Grunwaldem.
Mm, mhm.
Pewnie jeszcze kiedyś do tego wrócimy na dobre, ale można powiedzieć, że to byli nasi rodzimi, taki kleszcz, taki pasożyt trochę na ciele Królestwa Polskiego.
czy w pewnym momencie obojga narodów. No i to byli Krzyżacy, którzy też działali na podobnej zasadzie, którzy z kolei opiekowali się, czy przyjmowali rannych, czy to rycerzy, czy też pielgrzymów, stąd ta nazwa.
No tak, szpital. Aha.
I też mieli to swoje pochodzenie w Jerozolimie, ale ich wpływy sięgały dużo dalej, a jeszcze dalej ich ambicje.
A ja jeszcze dodam taką ciekawostkę, bo tak jak powiedziałam, że my tak negatywnie patrzymy na <laughs> krzyżaków, ale co ciekawe, w Europie w tamtych czasach templariusze, oni się cieszyli takim uznaniem społeczeństwa, byli uznawani za bogobojnych, walczących za wiarę. Ludzie bardzo chętnie przekazywali im swoje ziemię, majętności, między innymi tak gromadzili te wielkie dobra.
Mhm.
I byłam ciekawa, jak zareagowali ludzie w różnych krajach na to, jak to nagle papież ich rozwiązał ciach, bo to się okazało, że te majętności zaczęły przejmować inne zakony, państwo, między innymi ten nasz Filip położył łapę na tym, więc ludzie tak byli zszokowani, nie do końca zadowoleni.
Tak, tak. Mhm.
I właśnie ten szybki kres tych templariuszy do dzisiaj ciągnie się za nami, no bo nagle, nagle to przestało istnieć i są, wiesz, takie posłu- posłuchy, pogłoski, że gdzieś tam, wiesz, w podziemiach są, że gdzieś tam te skarby nie do końca były przejęte, no i właśnie to jest
Mhm. Wiedz, że coś się dzieje. To jest to.
<laughs> więc, że coś się dzieje, no.
To tak samo jak w niewyjaśnionych okolicznościach ktoś ginie, albo nagle, albo nie do końca wiadomo, co się stało. Na przykład Elvis nadal żyje, albo jak to było z księżną Dianą.
Mm.
To jakby dodaje, albo czasami potrafi zupełnie od zera stworzyć mit jakiejś postaci, albo jakiejś grupy ludzi, albo organizacji.
Tak.
No i tak to właśnie jest, że oni często są motorem napędowym, taką organizacją, grupą ludzi, po których się sięga, kiedy chcemy zrzucić jakąś tajemnicę do tematu książki, serialu, filmu. Zwłaszcza jeśli ta tajemnica, ta tajna organizacja, stowarzyszenie ciągnie się przez długie wieki.
Aha.
Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi to, no właśnie ta świątynia Salomona, którą nawet mają w nazwie, do której też w swoich jakichś praktykach, wierzeniach, tradycjach nawiązują na przykład wolnomularze, masoni, prawda? Którzy ponoć też roszczą sobie prawo, że się wywodzą od templariuszy, co samo w sobie już napędza na pewno masę teorii spiskowych.
Tak.
No i te różne legendarne przedmioty, żeby nawiązywać do jakiejś gry komputerowej, które wiążą się z tym miejscem, Święty Graal, Całun Turyński, Arka Przymierza.
Mm. Aha. <laughs>
To wszystko przewija się, kiedy mówi się o tych tajemnych, mistycznych i bezcennych skarbach, które być może były w posiadaniu templariuszy. Zacznijmy od Skarbu Narodów.
Mm. Dobra, dawaj.
To jest jeden z nielicznych filmów, albo w mniejszości tych, które przedstawiają templariuszy w takim pozytywnym świetle. Nawet nasz ten bohater grany przez Nicolasa Cage'a, to on był wręcz tak praktycznie zaprzysiężony na takiego współczesnego templariusza, jak był dziecięciem.
Aha.
Ludzi, którzy strzegli olbrzymiego skarbu, czy to właśnie tam jest to połączenie masonów i templariuszy, ogromnego skarbu i uważali, że on był zbyt wielki, aby jakikolwiek jeden człowiek, nawet jeśli to byłby dobry władca, żeby wszedł w jego posiadanie.
Mhm.
Że to powinien otrzymać cały naród, cała grupa ludzi. No i to też było nawiązanie do tego, oni zbierali te skarby między innymi w ramach <laughs> swojej działalności i tych wpływów, które mieli, tej działalności bankierskiej powiedzmy. No i dopiero po wielu wiekach doczekał się skarb na to, żeby został odkryty przez Nicolasa Cage'a i przekazany najlepszemu narodowi na świecie, czyli Amerykanom.
W tle widzę, jak powiewa flaga. <laughs>
Tak, i leci hymn. Ja osobiście uwielbiam Skarb Narodów.
Mhm.
I pierwszą, i drugą część.
Mhm.
Dużo się tam dzieje, jest dużo humoru. Fajne zagadki, które też są super wyjaśniane. Jest pokazany ten jego proces myślowy.
Aha, tak.
Jak on się nazywał? Thomas Gate?
Ojejku, nie pamiętam.
Nicolas Cage. Nazywajmy go Nicolasem Cage'em, tak.
Tak, Nicolas Cage, tak.
I to było super, że jest, on wyjaśnia ten proces myślowy. Po pierwsze używa swojej niesamowitej wiedzy historycznej, ale też ta, te trybiki, które pozwalają mu łączyć różne fakty i czasami szybciej, czasami wolniej rozwiązuje daną zagadkę.
Aha. Mhm.
Bardzo mi się to podoba. Jest bardzo mało takich filmów w tym stylu, właśnie jak Skarb Narodów czy Indiana Jones, takich przygodowych z elementem jakiejś takiej intrygi i zagadki. Bardzo lubię takie filmy.
Ja też, chociaż muszę powiedzieć, że zazwyczaj no nie od razu kumam, <laughs> o co chodzi w zagadce, ale jest tyle innych rzeczy, które mnie absorbują i sprawiają, że to jest taki fajny experience oglądanie tego filmu. Ale dzięki temu, że nie kumam na początku, to na przykład drugi czy trzeci raz oglądając są takie: o, to o to chodziło, wow, ale fajnie i coś odkryłam na nowo, więc to jest film, który można oglądać kilka razy. A przy okazji też zapominam, co się działo w filmie, więc na przykład jak za pięć lat obejrzę, to już w ogóle dla mnie to jest nowy film. <laughs>
<laughs> Jak dziadeczek Andrzej nasz.
Taki jak Jaruś, który po prostu, szybka dygresja, oglądaliśmy, ojejku, jak się poznaliśmy, to Jaruś obejrzał ze mną pierwszy raz Gwiezdne Wojny i oglądał od jedynki, więc no wiedział, że jest, w jedynce wiedział, że jest Anakin Skywalker, w dwójce też, w trójce wiedział, że to jest Darth Vader, ale w piątce, kiedy <laughs> Vader, Vader wyznawał Luke, to ja jestem twoim ojcem, to był w wielkim szoku.
Zapomniał. <laughs>
<laughs>
A i super, super. Jakbyś wiedziała, że będzie w szoku, to może byś go nagrała, nie?
No pewnie, że tak, ale w sumie fajnie, fajnie się to oglądało. W sumie przeżywał to, co my, kiedy się dowiedzieliśmy, oglądając od czwórki.
No tak. Ja dziecięciem będąc byłem w ciężkim szoku.
No,
Ta przerażająca postać Vadera, której się bałem, nagle się okazało, że jest też zwykłym człowiekiem w pewnym sensie. Było i tak, ale jak to możliwe? Zaraz, o co tu chodzi? To był taki szok.
no, tak.
No.
A ja w jakim szoku był Mark Hamill, jak się dowiedział? Wow.
No.
No.
I wszyscy inni.
Tak, a później oglądałeś ten filmik, jak Mark Hamill tam ten <laughs> później relacjonuje, jak Harrison Ford zareagował, <laughs> że nikt mu nie powiedział.
<laughs> Oglądałem. Tak, tak, bo wiedziało o tym trzy osoby tylko, bo mieli fałszywą linię, że fałszywy tekst podłożony miał to brzmieć, że Obi-Wan zabił Anakina, <laughs> a nie, że Vader stał się Anakinem.
<laughs>
No ale dobra, wracając do tematu Templariuszy. Kod Da Vinci, w którym pojawiają się trochę w takim odłamie sekcji, ciężko powiedzieć, jako zakon Syjonu, ale wprost jest nawiązanie do Templariuszy i tam ten temat z fajczeniem się piątek trzynastego października, no to, że niby dlatego, że oni znaleźli święty Graal i ktoś chciał ich zlikwidować, bo w ten sposób szantażowali papieża.
Mhm. Mhm.
Ale tam zakon Syjonu, no właśnie Syjon, Syjon to przypomnijmy, że góra świątynna, wzgórze świątynne, prawda?
Mhm.
Góra Syjon to jest miejsce, na którym była zbudowana świątynia Salomona. Potem mieli swoją siedzibę Templariusze. No i jest mowa o tym, że to nie za długi, ale za świętego Grala właśnie, który wiadomo, że jest to bardzo <laughs> ciekawe, żeby nie powiedzieć kontrowersyjne podejście, że Graalem jest osoba, potomek Marii Magdaleny.
Tak, tak. <laughs>
No i tam się pojawia też fajny termin seneszal. Seneszal to też jest wzięte wprost od Templariuszy, bo był wielki mistrz. A tak, był zastępca, zastępca wielkiego mistrza i tam było tych kilku seneszali, którzy strzegli tajemnicy świętego Grala.
To był jakiś zastępca, druh. No, no, no. Aha.
I tam są fajne zagadki i przede wszystkim jest też ten krypteks, czyli tak, może to wrzucimy jako miniaturkę, jako obrazek do filmu na YouTubie, naszego podcastu.
O, tak. Mhm.
Właśnie krypteks, który był super, ale miał też swoje słabe strony. Krypteks, który podobno został wymyślony przez kogo?
Leonardo.
Leonardo da Vinci, który też miał być jednym z templariuszy, czy też należy do tego zakonu Syjonu, być wielkim mistrzem.
Ale okej, dobra, mnie po prostu rozwala ta scena, że bierzesz ostatnią wieczerzę Leonardo da Vinci i przesuwasz postaci i dzięki temu wierzysz, że tak, na pewno to jest Maria Magdalena i ona na pewno miała tutaj <laughs> no, swój udział w całej tej historii.
No, tak. Tak.
I mean, come on. I to na podstawie jakiegoś tam obrazka. O, znaczy Dan Brown, duży szacun, bo jesteś super pisarzem, ale come on. <laughs>
Super to wymyślił, ale fajnie to było zrobione, że ta kryptolożka, teraz nie pamiętam, jak ona się nazywała? Sophie?
Chyba tak.
Princess Sophie? <laughs> Powiedziała, no dobra, ale to, że namalował to Da Vinci, nie znaczy, że tak było.
Właśnie, właśnie.
Powiedzieli, ale historia sprawia, że, to, że, że tak było, że to się wydarzyło. Dobra, niech będzie.
Mm.
No tak, był ten krypteks, który przypomnijmy, że chodzi o taki cylinder, który ma obrotowe pierścienie i to jest w zasadzie działa tak jak, nie wiem, zamek do roweru. Trzeba ustawić właściwą kombinację, tylko tam nie jest dziesięć cyfr, tylko dwadzieścia sześć liter i tych pierścieni jest pięć.
Mhm.
Pamiętasz, jakie było rozwiązanie?
Nie wiem. Jezus?
<laughs>
<laughs> No, co to było?
Taką znalazłem wersję nie filmową, tylko chyba z książki, podpowiedź do tego rozwiązania. Po polsku chyba z książki brzmiało to jednak gorzej. W Londynie leży rycerz dzielny chwat, a papież go pochował w ziemię kładł, owocem jego pracy święty gniew, brzemienna ma być kula róży krzew.
<laughs> No.
Pamiętam, że w oryginale i w sumie w tym tłumaczeniu w filmie to było... Ten początek był ok, ale te dwie ostatnie linijki chodziło o to, że szukaj kuli, która powinna być na jego grobie, o różanym licu i skrytym nasieniu.
Ziemia.
Jeśli coś zrymuję, nie wiem, które skrywa nasienie w sobie. <laughs> No właśnie zrymowałem na szybko.
<laughs> No. Co, co było hasłem?
Co było hasłem? No właśnie teraz to jest bardzo ciekawy moment, bo wydaje mi się...
Bo zaraz zacznę googlować, no. <laughs>
Poczekaj, nie, nie, nie sprawdzaj. Poczekaj. Ostatnia linijka mówi, dwie, te dwie linijki ostatnie mówią o kuli, która miała być, a nie było, i która ma różane lico i skrywa w sobie nasienie, czy nasienie w swoim łonie.
Ziemia.
I ktoś, kto jest zaangażowany w ten temat, to będzie mówił, że róża była symbolem zakonu Syjonu. Oczywiście, jeśli chodzi o to nasienie, łono, no to wiadomo, że Maria Magdalena, o co to może chodzić? Chodziło o Isaac, Isaaca Newtona, o pewnie jakieś planety, księżyce, słońce, coś w tym stylu. Natomiast jakbyś przyszła do tego znikąd i też jak jest w oryginale, it speaks of rosy flesh and seeded womb, i zestawiła to z Isaakiem Newtonem.
A, Apple. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak. I to jest bardzo ciekawe zjawisko. Moim zdaniem jest świetny przykład tego, że im więcej wiesz o danej sprawie, tym trudniej znaleźć ci rozwiązanie.
Hmm.
Bo jest o róży, jest o tym, o tamtym, o tym nasieniu, o pokoleniu, potomstwie jej, które jest źródłem władzy, kościoła na ziemi i tak dalej, i tak dalej. I myślisz sobie, co to może być? A pokażesz to człowiekowi z ulicy, jeszcze mu powiesz, że to jest związane z Newtonem, to on powie, no ale przecież to jabłko.
Do. <laughs>
Więc to było ciekawe zjawisko. Jest też druga ciekawa rzecz i to jest związane z jedną z najbardziej podstawową, prymitywną techniką rozwiązywania za- zadań, zagadek, problemów matematycznych czy logicznych.
No.
Jaka jest najbardziej prymitywna metoda?
Googlowanie. <laughs>
Brute force, to znaczy próba wszystkich kombinacji.
No tak, tak. Aha, myślałam, że, że rozwalenie, ale mi się przypomniało, że w środku był ten vinegar.
Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Chociażby nie można było to rozwiercić, wprowadzić kamerę, coś tam zrobić. No.
A przypomniało mi się yy, Glass Onion, kontynuacja na noże.
No. Y.
I jak oni dostali to, tą, tą, wiesz, skrzynkę i tam rozwiązują, to ta, ta, tutaj coś przytyknąć, tu coś wepchnąć.
Y.
A ta babka, ta bliźniaczka, ojejku, zdradziłam, no trudno, nie, pewnie i tak wszyscy oglądaliście. Rozwala to po prostu jakimś tam narzędziem, ciach, ciach, ciach. <laughs> Wy, wyciąga zaproszenie, done. <laughs>
Jep, jep, jep. Chociaż wiadomo, że jakby To chodziło o to, żeby gonić króliczka, nie?
Tak, i oglądając tę scenę, która moim zdaniem była najlepsza z całego filmu, i wykreowała takie oczekiwanie, ojejku, teraz może być po prostu, będzie tylko lepiej, super, wow, wow, wow.
Mhm.
Sobie pomyślałam, ale ja bym chciała być taką osobą, która ma, widzisz, i na to są potrzebne te miliony, co mówiliśmy ostatnio.
No.
Jakbym miała te miliony, nie już jeden, teraz już jestem greedy, teraz już te kilka milionów, to wtedy bym y, robiła takie imprezy właśnie dla przyjaciół i rodziny, takie zagadkowe, i bym wysyłała takie pudełka, które trzeba otworzyć i żeby to był taki event yy, i taki, że niby ktoś tam umiera na tej kolacji. Bardzo to jest zawiłe teraz, wiesz, o co mi chodzi?
Tak, murder mystery, tylko w dużej skali, tak.
Tak.
Chociaż ja osobiście powiem, że jednak filmem byłem rozczarowany, Glass Onion.
No.
Ale wróćmy do brute force'a, czyli próbowania wszystkich kombinacji.
Dobra.
Zagadka była po angielsku i można było się domyślać, śmiało można było postawić, że rozwiązanie będzie angielskie słowo.
Jak zwykle.
A Apple jest na A. Więc jak ktoś by się zabrał za to i stwierdził, że będzie po kolei alfabetycznie próbował wszystkich pięcioliterowych angielskich słów, to po zaledwie kilkuset, około pięciuset próbach trafiłby na jabłko, trafiłby na Apple, co zajęłoby godzinę albo dwie, więc prawdopodobnie otworzyliby ten krypteks, zanim wylądowaliby w tym samolocie w Anglii.
A, no. Mm, okej. Chyba że ktoś by przyjął jakąś inną metodologię. Najpopularniejsze, no.
Tak, ale ciekawe, że, że wybranie na przykład słowa na A, albo sam fakt, że było ich tylko, w cudzysłowie, bo kombinacji nie by było dużo, że było tylko pięć liter, miało też swoją słabość.
Okej, ciekawe, nie pomyślałam o tym. No, no, no.
To na koniec warto jeszcze wspomnieć, że Templariusze tutaj też jako ci źli pojawili się w serii gier Assassin's Creed, która nawiązuje też do innego naszego podcastu z Kubą.
Hmm, tak, tak, tak.
Asasyni, którzy zostali, można powiedzieć, zlikwidowani, poradzili sobie z nimi Mongołowie.
Mhm.
Natomiast w tej grze oni są wielowiekowymi przeciwnikami. Asasyni kontra Templariusze i walczą na dominację nad światem, rasą ludzką i nie wiadomo czym jeszcze.
Jak Kong i Godzilla.
<laughs> Tak, czemu nie? No i na koniec Indiana Jones, gdzie znów się pojawia święty Graal, tym, tym razem już jako typowo kubek z ostatniej wieczerzy, którego strzeże ostatni jeszcze żyjący od setek lat Templariusz.
Mhm. Okej. A w ogóle, to jeszcze dodam ostatnią ciekawostkę, już jestem cicho. Wiesz, którym był on wielkim mistrzem zakonu?
Niech zgadnę, dwudziestym trzecim. Tak?
Tak, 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 tak. Ale wiedziałeś, czy teraz...
Nie, nie, no jak zapytałaś o jakąś liczbę, to odpowiedź może być tylko jedna.
<laughs> No tak. <laughs> No i...
No proszę.
No.
Przypadek nie sądzę. <laughs>
Mhm.
<laughs> Ale ten, y, chętnie wzięłabym udział w jakimś takim maratonie <laughs> zagadek, ale musiałabym ciebie mieć w swojej drużynie.
Jasna sprawa.
Wtedy byłabym tą osobą, która po prostu dba o prowiant, nosi ciężki plecak, a ty jako ten mózg <laughs> wykonujesz cały brain power.
Kiedyś coś takiego zrobimy, zorganizujemy sobie.
Nice. To była fajna zabawa. Dzięki, że byliście z nami w podcaście i na YouTubie.
I do usłyszenia dwudziestego piątego marca, ale już innego roku, kiedy to została założona Wenecja.